Dzień dobry Państwu. Nazywam się Adam Grzeląska, jestem redaktorem naczelnym pisma literacko-artystycznego Bezkres. Zapraszam Państwa do udziału w numerze marcowym. Numer ten właśnie powoli montujemy, ale jest jeszcze troszkę czasu, żeby przysłać do nas swoją twórczość. Czekamy na Państwa, na Twoją poezję, na Twoją prozę, na fragmenty powieści, na jakieś niewielkie dramaty, ale także na wszelkiego rodzaju publicystykę, czy to recenzje, czy eseje, czy felietony. Tematem przewodnim nadchodzącego numeru jest wiosna. Proszę, aby wszystkie materiały, które Państwo do nas przysyłają, aby w mailach swoich podpisywać się imieniem, nazwiskiem, pod którym mają one być wydrukowane, gdyż no, czasami dostajemy po prostu maile, nie ma tego nazwiska również w plikach tekstowych i no, wtedy jest kłopot, bo nie wiadomo właściwie, kto do nas przysłał. Musimy szukać gdzieś po archiwach albo po prostu pytać osobę wysyłającą. To oczywiście wydłuża cały proces przygotowywania materiału do naszego pisma. Wiosna to wspaniały okres. Wiosna to powrót do życia, to narodziny, to odejście zimy. Dlatego myślę, że w waszych archiwach czy w waszych głowach jest mnóstwo pomysłów właśnie na ów temat. Dlatego proszę, aby spakować te wasze teksty i wysłać mailem na adres bezkres.pismo@gmail.com. Czekamy. Czekamy do 15 lutego. Zawsze czekamy do 15 dnia miesiąca, ale ponieważ 15 wypada w sobotę, więc ostateczna data zamknięcia numeru to jest 16 niedziela i później gdzieś 17 lub 18, zależnie od tego, ile zajmą nam jeszcze jakieś ostatnie szlify, poprawki. Numer zostanie wysłany do drukarni i jak dobrze pójdzie, to w piątek 21 będzie już dostępny z powrotem. 24 zaczną się pierwsze wysyłki. Numer pojawi się w sklepie oczywiście i <coughs> przepraszam. Numer pojawi się oczywiście w sklepie. Będzie można go już zamawiać. Tak jak zawsze, wersja drukowana to jest również wkładka literacka, arkusz Poetycki z 8 wierszami oraz plakat rysowany przez pana Jedlińskiego, któremu tutaj bardzo gorąco dziękuję za jego niełatwą pracę, dlatego że no, ja się zupełnie nie znam na rysowaniu i wiem, że nie jest to tak łatwo narysować, a jeszcze narysować tak, żeby każdy z nas, dana osoba, która jest rysowana, zaakceptowała ten portret, to jest jeszcze trudniejsze. Które zamówią wersję drukowaną, będą mogły już zapoznać się z pełnym numerem. Natomiast wersja wydania elektronicznego online, jak zwykle dostępna od 1 marca. Wiosna. To bardzo wdzięczny temat i liczę na to, że bardzo wiele osób przyśle nam swoje teksty. Zależy nam na tym, żeby właśnie wiele osób do każdego numeru się zgłaszało, żebyśmy mogli wybierać nie tylko spośród dużej ilości zgłoszeń, ale również spośród wielu materiałów, tak żeby montować możliwie najlepszy numer z tego, co dostajemy. Im większy dajecie nam wybór, im więcej osób się zgłasza, tym te numery są ciekawsze, bardziej różnorodne i dzięki temu każdy, kto czyta, może znaleźć dla siebie coś wartościowego, coś interesującego. Zapraszam, nie zwlekajcie. Czasu już jest mało, został mniej więcej tydzień, także pióra w dłoń i piszemy. Poezja, jak najbardziej. Każdy z autorów ma szansę na całą kolumnę. Proza, 2, góra 4 strony, jeżeli teksty prozatorskie są długie, czy to fragmenty powieści, czy fragmenty opowiadań. Wtedy konsultuję się oczywiście z autorem i taki długi tekst jest dzielony na mniejsze kawałki. Dramaty, najlepiej, żeby to było mikrodramaty, bo wtedy również będzie trzeba taki dramat podzielić. No. Do recenzji. Praktyka pokazuje, że recenzje pojawiają się mniej więcej w co drugim numerze. Staram się zebrać zawsze ich kilka i dopiero wtedy wypuścić to wszystko jakoś łącznie, zbiorczo. Ale jak najbardziej zapraszamy. Istnieje oczywiście możliwość przysłania własnych esejów, czy to związanych z wiosną, czy szczególnie liczę na to, że pojawią się eseje, które poruszą Poruszą te tematy pisarskie, szczególnie te, które bliskie są mojemu sercu, czyli warsztat pisarski poety, warsztat poetycki. Szukam takich tekstów, szukam takich autorów i zapraszam do współpracy. Od samego początku, od pierwszego numeru publikuję jakieś własne przemyślenia związane właśnie z pisaniem poezji, z warsztatem poetyckim. I mam nadzieję, że pojawią się również inne osoby, które takimi przemyśleniami zechcą się z nami podzielić. Jeżeli ktoś z Państwa rysuje, to również zapraszam do przesyłania rysunków, z tym, że biorąc pod uwagę to, iż pismo wydawane jest na takim a nie innym papierze, wydawane jest czarno-białe, prosimy o rysunki czarno-białe i prosimy o uwzględnienie tego, że jeżeli kreska takiego rysunku będzie zbyt cienka, jeżeli kreska, cieniowanie w takim rysunku będzie zbyt bogate, to w trakcie wydruku to wszystko zostanie dość mocno uproszczone. Musielibyśmy wszystkich czytelników, wszystkich sympatyków pisma. Zapraszam do polubienia naszej strony na Facebooku. Zapraszam również do zapisania się do naszej grupy sympatyków pisma. Jest też portal, na którym podajemy chociażby dość szczegółowo, bardzo bogato informacje o tym, w jaki sposób pracujemy nad pismem, ale również w jaki sposób przysyłać do nas materiały. Co rusz ktoś o to pyta, a specjalnie ten poradnik powstał po to, aby osobom, które pierwszy raz przysyłają cokolwiek do nas, właśnie dopomóc. Tutaj w skrócie powiem tylko, że dla nas jakby bardzo dużą pomocą jest to, że przysyłacie Państwo jednym mailem swoje utwory i każdy utwór jest w osobnym pliku tekstowym. Najwygodniej jak jest to plik Worda, w razie czego na naszym portalu są do ściągnięcia szablony, w które można wpisywać swoje utwory. To powoduje, że bardzo szybko nam się z tym pracuje, bardzo szybko przerzuca się między poszczególnymi osobami w redakcji, żeby mogły się z tą twórczością zapoznać, wydać swoją opinię, wybrać te, które ich zdaniem są najciekawsze i jednocześnie te, które najlepiej pasują do składanego akurat numeru. To bardzo pomaga.
Na koniec kilka takich drobnych, ale istotnych próśb. Po pierwsze, pismo od stycznia ukazuje się dzięki donacjom. Założony został profil na Wspieram To. Link do tego jest zarówno na portalu, jak i stronie facebookowej pisma. Również można go odnaleźć w ramach grupy sympatyków. Prosimy o jakieś drobne, niewielkie wpłaty. No, pismo będzie wychodzić drukiem tak długo, jak długo będzie udawało nam się zebrać na to fundusze. Drukujemy niewielką kolekcjonerską ilość, niewielki kolekcjonerski nakład naszego miesięcznika i no, nie mamy możliwości z różnych powodów ani obniżyć ceny, ani zwiększyć póki co tego nakładu, ani zainwestować w reklamę. Jedynie możemy pokornie prosić, żebyście Państwo nas wspierali. Jeżeli każdy z Państwa, każdy, kto drukuje się w piśmie, zakupi jeden egzemplarz, jeżeli każdy z Państwa jednocześnie chociaż drobne 5, 10, 15 złotych przekaże darowiznę, będziemy mogli się rozwijać, będziemy mogli dalej w postaci drukowanej to pismo wydawać. Co jeszcze? No, jak Państwo zauważyli, pojawił się kanał na YouTube. Na razie na pewno będą dwa stałe takie cykle, czyli pierwszy to będzie zapowiedź nadchodzącego numeru, zaproszenie. Drugi to będzie informacja o tym, że dany numer właśnie się złożył, że się pojawił, że można już go zamawiać i co tam można w tym numerze znaleźć. Dlatego zapraszam do tego, żeby również ten nasz mały, skromny, początkujący jeszcze kanał na YouTubie zasubskrybować, żeby śledzić go na bieżąco, żeby lajkować nasze filmy, żeby wpisywać tam komentarze. Wszystko to jest potrzebne po to, aby kanał był aktywny, aby mógł docierać do wciąż nowych osób, bo no, z tymi zasięgami, z tym docieraniem do nowych autorów, do nowych czytelników, do nowych sympatyków, do nowych donatorów mamy duże problemy. Facebook niestety bardzo mocno nam to utrudnia.
Coraz trudniej jest zamieszczać reklamę na grupach, czy to poetyckich, czy pisarskich, gdzie gościnnie mamy taką możliwość raz w tygodniu. W tym miesiącu zamieściłem zaledwie połowę tego, co chciałbym zamieścić, w związku z czym jest szansa, że wielu z Państwa wciąż jeszcze nic nie wie o tym, że zbieramy, że szukamy autorów do numeru marcowego, że jest już ogłoszony temat i jaki w ogóle jest ten temat. Zapraszajcie swoich przyjaciół, zapraszajcie swoich znajomych, swoją rodzinę, swoich nieznajomych, osoby, o których wiecie, że piszą, że mogłyby się zainteresować takim pismem, aby u nas publikować, ale również je czytać, również je wspierać. Zapraszajcie te osoby do naszej grupy sympatyków pisma Bezkres. Zapraszajcie ich do polubienia naszej strony na Facebooku. Pokażcie im nasz kanał wideo, pokażcie im nasz portal, pokażcie im nasz sklep, tak żebyśmy wspólnie budowali społeczność. A właśnie, można nas znaleźć również na Instagramie. Iza, która jest od jakiegoś czasu w naszej redakcji, przejęła prowadzenie tego i powoli rozwija. Można nas znaleźć również na WhatsAppie. Także zapraszam. Zapraszam do współpracy, zapraszam do przysłania materiałów, do dzielenia się, do opowiadania o tym piśmie, do opowiadania na naszym kanale, o naszych miejscach społecznościowych. Pomóżcie nam reklamować pismo, wspierajcie nas swoimi skromnymi, małymi donacjami, tak abyśmy mogli to pismo wydawać. Robimy, co możemy, staramy się jak najlepiej złożyć ten numer. Wychodzi numer marcowy, czekamy do 15 dnia miesiąca. Tematem przewodnim jest wiosna i wszystko, co z nią związane. Oczywiście, jeżeli Państwo przyślą jakieś teksty niezwiązane z tematem przewodnim, a będą one interesujące, będą wysokiej jakości, to również jest szansa na to, że taki materiał zostanie w danym numerze wydrukowany. Aczkolwiek pierwszeństwo zawsze mają te teksty, które dotyczą właśnie tematu przewodniego. Poezja, proza, dramat, publicystyka. Jeżeli ktoś z Państwa pisze aforyzmy, to zapraszam. Chętnie przyjmiemy duże ilości aforyzmów. Często w naszych numerach są jakieś niewielkie miejsca, które właśnie można by jakimiś ciekawymi aforyzmami ubogacić. Także jeżeli macie Państwo, jeżeli pisujecie, jeżeli paracie się taką twórczością, Przesyłajcie. Najlepiej, żeby to były aforyzmy tematyczne, ale również inne. Wrzucamy je po prostu w jedno wspólne archiwum i w miarę potrzeb będziemy do niego sięgać, otwierać je, pobierać jakiś interesujący tekst. Czekamy na Was, autorzy. Czekamy również na Waszą hojność, nasi kochani donatorzy. Pomóżcie nam. Pomóżcie wydawać to pismo drukiem. Wspierajcie nas.